Cześć! Witaj w serii Co dziś zjeść, gdzie codziennie pokazuję Ci gotowy, zdrowy i szybki jadłospis na cały dzień. Dziś rozpisuję dla Ciebie plan na dwa tysiące sto kilokalorii. Zgodnie z zasadą czterdzieści procent węglowodanów, trzydzieści procent białka i trzydzieści procent tłuszczu. Zaczynamy. Śniadanie, wrap śniadaniowy z jajkiem i warzywami. Na patelni smażę dwa jajka na jednej łyżeczce oliwy. Na tortillę pełnoziarnistą nakładam rukolę, pokrojonego pomidora i ogórka, a na wierzch układam jajka. Zwijam w rulon i podaję. Makroskładniki: czterysta dziewięćdziesiąt kilokalorii, dwadzieścia osiem gramów białka, dwadzieścia sześć gramów tłuszczu i trzydzieści cztery gramy węglowodanów. Ciekawostka. Tortilla pełnoziarnista to dobre źródło błonnika i złożonych węglowodanów. Drugie śniadanie: smoothie z mango i jogurtem. Do blendera wrzucam sto gramów mango, sto pięćdziesiąt gramów jogurtu naturalnego, dziesięć gramów płatków owsianych i jedną łyżeczkę miodu. Dodaję kilka kostek lodu i blenduję na gładko. Makroskładniki: czterysta czterdzieści kilokalorii, dwadzieścia cztery gramy białka, czternaście gramów tłuszczu i czterdzieści dwa gramy węglowodanów. Ciekawostka. Mango dostarcza dużą dawkę witaminy C i beta-karotenu. Obiad: makaron pełnoziarnisty z kurczakiem i szpinakiem. Gotuję siedemdziesiąt gramów makaronu pełnoziarnistego. Na patelni smażę sto trzydzieści gramów fileta z kurczaka na jednej łyżeczce oliwy. Dodaję sto gramów świeżego szpinaku i ulubione przyprawy. Łączę wszystko z makaronem. Makroskładniki: pięćset sześćdziesiąt kilokalorii, czterdzieści trzy gramy białka, piętnaście gramów tłuszczu i pięćdziesiąt cztery gramy węglowodanów. Ciekawostka: szpinak jest bogaty w żelazo, które wspiera prawidłową produkcję czerwonych krwinek. Podwieczorek: pudding chia z malinami. W miseczce mieszam dwadzieścia gramów nasion chia z stu pięćdziesięcioma mililitrami mleka. Odstawiam na kilka godzin do lodówki. Przed podaniem dodaję pięćdziesiąt gramów malin i jedną łyżeczkę miodu. Makroskładniki: czterysta kilokalorii, dwadzieścia gramów białka, czternaście gramów tłuszczu i trzydzieści sześć gramów węglowodanów. Ciekawostka. Nasiona chia są jednym z najlepszych roślinnych źródeł kwasów omega trzy. Kolacja: sałatka z pieczonym camembertem light. Piekę mini camemberta light w piekarniku do rozpuszczenia środka. Na talerzu układam miks sałat, pokrojonego ogórka, pomidora i cebulę. Na wierzchu układam pieczony ser i całość polewam jedną łyżeczką oliwy. Makroskładniki: czterysta dwadzieścia kilokalorii, dwadzieścia pięć gramów białka, dwadzieścia dwa gramy tłuszczu i trzydzieści cztery gramy węglowodanów. Ciekawostka. Camembert Light dostarcza wapnia, niezbędnego dla zdrowych kości i zębów. Podsumowując cały dzień: dwa tysiące sto kilokalorii, sto dziesięć gramów białka, siedemdziesiąt gramów tłuszczu, dwieście dziesięć gramów węglowodanów. Koszt całego dnia około trzydzieści dwa złote. W wersji budżetowej, zamieniając camemberta na fetę lub tofu, koszt spada do około dwudziestu siedmiu złotych. Zamienniki składników.
Tortillę pełnoziarnistą możesz zamienić na chleb żytni lub graham. Mango możesz zamienić na banana lub truskawki. Makaron pełnoziarnisty możesz zamienić na kaszę gryczaną lub ryż brązowy. Szpinak możesz zamienić na rukolę lub jarmuż. Mleko możesz zamienić na napój roślinny. Camemberta możesz zamienić na fetę light lub tofu marynowane. Jeśli chcesz sprawdzić swoje zapotrzebowanie kaloryczne, link do darmowego kalkulatora znajdziesz w opisie filmu. Jeśli podoba Ci się gotowy jadłospis, zostaw suba i łapkę w górę. Napisz w komentarzu, który posiłek najbardziej Ci smakował. Już jutro kolejny gotowy jadłospis na dwa tysiące sto kilokalorii. Do zobaczenia.